Czekam. To żeś kupił.
Dobra. Latarki.
O.
O, przydadzą się.
O kurwa, ciemno.
Ostatnie godziny... Ostatnią godzinę spędziłem w tej grze bez latarki.
No.
O nie, gigant jest.
<laughs>
O kurwa!
Nie pierdol.
No jest gigant.
Ja nie wiem, co to jest.
Takie wielkie gówno. Tam łazi.
On to zaraz przyjdzie ogólnie.
O kurwa.
Tam jest drop akurat.
O, dobra, rakieta z itemami.
Kucnijcie, żeby was nie widział.
Ej, bo to...
O, idzie tu, chować się!
<laughs> Zamykaj, zamykaj, to zamykaj!
Czy on słyszy, kurwa?
O kurwa!
On słyszy, on nasłuchuje.
Ej, to wszystkie te moby słyszą, czy?
Nie wiem.
Nie, niektóre widzą.
Nie, psy są głuche. Psy są głuche. Tylko trzeba ponieść jakieś te latarki, nie?
A ja kurwa zamknij!
On tu nie wejdzie, nie chwyci. Próbowałem, bawiłem się z nim.
Latarki chyba nam odleciały.
Łazi tu. Przy wejściu jest.
Dobra, chodźcie za mną.
No to chyba po kimś. Dobra, odważny poleciał.
Bo latarki, kurwa.
Jebać latarkę!
Tak, gdzie jest wejście?
Gdzieś tam.
Żeby szukać.
Ja to kurwa pierdolę to wejście. Ja się boję, że ten duży chuj tu będzie. O, jest tutaj wejście. O kurwa, uważaj. Na dole chodzi.
Jest tu gdzieś most?
Jest na lewo właśnie. Co dziwne dźwięki. Co jakieś dziwne dźwięki. Kurwa! O, taba trzeba, dobra. No to startuję grę. Lecimy. Dobra, kupujemy latarki.
Kupujemy latarki?
Przydałoby się chyba.
Dobra, store. No to
Przez ostatnią godzinę grałem z ludźmi i było
No możemy.
flashlight confirm.
ciekawe.
Dobra. Flashlight confirm. <laughs> To nieźle. Dobra, wziąłem 3. Dobra, teraz czekamy tylko.
Teraz czekam, aż wyląduje.
Tak. Ale dam wam protipa, bo wiem, co nas zjadło, bo już wcześniej to widziałem.
Pierony. Pieron.
Jak zacznie coś się gówno jakieś pojawiać pod nami, to znaczy, że robal wyskoczy. O, tam jest. Dawajcie. O, dobra, bierzcie latarynkę. I idziemy do wejścia, tylko gdzie jest wejście?
Tutaj.
O, dobra, no to dawaj. Ja nie wiem, co tu woda będzie robić ogólnie. Ty, jedną osobę zgubiliśmy. O, tam jest. Po drugiej stronie. Dobra, chyba tędy trzeba przejść. Dobra, ona się znajdzie. Pewny jesteś, że to tutaj to wejście jest?
Ale to on gdzieś mówił, że jest tam wejście, to może w złą stronę w ogóle idziemy.
A, myślałem, że to ty. Dobra, chodź za nim. O, widzę most. Dobra, czyli to tam. A nie, to jest ship. Dobra. Ja się boję, że woda mnie zje. Ja nie chcę wejść do wody. Dobra.
Ej, co to jest?
<laughs> Nie wiem, nie podchodź do tego. <laughs> Ja bym temu nie ufał.
Ej, w ogóle pamiętaj, że se jak prawym klikasz, to ci się pokazuje co gdzie jest, nie?
Wiem. O, tam jest wejście. Już widzę.
O.
Straszydło to jest, kurwa, straszydło. Się boję, co tu będzie. Ty, jedną osobę zgubiliśmy ogólnie.
On pewnie w środku już jest.
O, ptaki spierdoliły. One latają. To jak go coś zje, to będziemy wiedzieli, że umarł.
Tak.
Dobra, wchodzimy. Dobra. O, wlazłeś. Dobra. Dawaj w prawo na razie. A kurwa! Uważaj, działko!
<laughs>
Pierdolę to.
Tamtędy chyba nie idziemy.
Nie, nie, nie. Dawaj na górę na razie.
Chyba trzeba oszczędzać latarki, bo są takie tanie.
O! Ta. Ale można je ładować w tym naszym samochodziku jakby.
No wiem.
Trzeba uważać na działka. Dobra.
Tędy. Kurwa.
O kurwa, dobra, jesteście tu.
O, jesteś.
Myślałem, że niczego nie zmieniliście.
Nie, ale tam prawie na działko weszliśmy wcześniej.
Mam śrubę i trąbkę.
A, kurwa, nie rób tak! Się przestraszyłem.
<laughs>
O, mam znak. Będę mógł tłuc znakiem.
Mam full EQ.
Dobra.
Mam dwie śruby i trąbkę.
No to idź odłożyć pod wejście.
Tu, gdzie było kurwa główne wejście.
Nie wiem. Ale coś tam jakieś... Co to kurwa było?
Nic. Chcę przejść, bo ja skaczę.
Nie. A dobra. Co?
Dobra.
Pomocy, kurwa.
Jak to pomocy?
No chodź tu, kurwa, biegnie za mną. Skurwol jebany.
Co tam jest?
Kalarm, czy chuj wie co to było.
Uważaj, uważaj, bo on będzie rosnąć i się kurwa wkurwi.
Latało.
Dobra, chodźcie na razie tędy może.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Pierdolić tego robala.
Bo jakby co to mam fire exit, więc możemy szybko uciec.
No jest Fire Exit, dobra. To ja tutaj idę.
Ja sobie tam pójdę.
O.
Jak tam się naokoło, to naokoło pójdę. Trochę teraz uważam.
Ej, tam mi się wydaje, że tam jest coś takiego większego, to czekaj tam.
Łe.
O, tu jest śruba.
Zbieraj śrubę.
Dobra. O, dobra, większy pokój.
Dobra, najsik, najsik.
Aha, tu nic nie ma.
Nie ma tu nic? A na dole też nic nie ma? W szafce może. O, trąbka.
A szafki są.
O, chodźcie jeszcze, tutaj rzeczy są.
O.
Bierz lizaka.
U mnie nie widać tego lizaka.
Nie? O, wziął.
O, mam, ja wziąłem.
Dobra, nice.
Czekaj, czy nie ma jeszcze nic innego? Nic nie ma, dobra.
Dobra, teraz tylko dojść do wyjścia. Cicho, cicho. Coś tam było.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
O kurwa. Przełaź szybko! Ja pierdolę. Nie, stałeś na tej belce i mogliśmy uciec. Kurwa, co to było? Dobra. No nie, employee rank straciłem. O kurwa, nic nie mamy.
Dobra. Teraz mam chyba aktywację głosową automatyczną.
Dobra.
Jo, jo. Słychać mi?
Dobra, lądujemy?
Lądujemy. Wiecie, że teraz bez latarek będziemy, nie?
Kurwa, nawet skrapa nie mamy.
Przez dobrą godzinę grałem bez latarek, teraz...
No wiesz, pamiętajcie, no, pamiętajcie, musimy te 130 dolców zdobyć, nie? Więc jedyne nasze światło tak naprawdę to jest ten, klikanie prawym, nie?
O, no, ale miałem w chuj skrapa.
Dobra, tu.
Byśmy zdobyli to. Oj, gówno. Bo ja w chuj skrapa wcześniej miałem w moim samolociku. Już było tam 150 nawet.
Czyli teraz wy... No. Dobra, czyli teraz wiem, że kurwa <laughs> to gówno umie skakać.
Tak, nie stój na belce.
<laughs> Nie stoimy na belce, kurwa.
A co to w ogóle było?
Nie wiem, coś dużego.
Miało ujebane nogi, kurwa. <laughs> Tyle wiem.
Nie, to było straszne.
Oha.
A, kurwa!
Kurwa, power na samym starcie, kurwa! Dobra, kurwa. Chodźcie tu, tutaj, tutaj.
Czekaj chwilę. Da się tam jakoś przejść?
Tutaj do mnie.
Idę.
Da się wejść.
Dobra. Uważaj! <laughs> Kurwa, odpalało się już to. Szalone gówno.
O nie, słyszę gdzieś minę, kurwa. O, mina, uważajcie. Przy mnie jest mina.
Mina?
A, przy mnie była.
Dobra, ja idę
Tu do prawej, kurwa, szliście.
w inną stronę. Pierdolę te miny, jak ja nic nie widzę.
O dobra, item jest.
O!
Ryba.
O! Rzeczy tu są, zbierajcie.
O, klucz mam.
Nice. O, kolejny toy cube'a mam. Ja cały czas prawy napierdalam.
Też. Turet gdzieś tu jest, bo słychać.
Dobra, na wejście musimy pójść i odłożyć to.
Czyli tu do lewej i do góry.
Tak, to ja...
Tylko uważajcie na towera, co nie?
Czekaj, co tu jest?
Wiem, wiem, ale może... O, potwory może nas nie zabiją przez to. Zajebał! Turet go zajebał.
Aha.
Uważaj! Bo tutaj jest jakieś przejście tutaj? Nie, to jest room, dobra. A!
Nie wiem.
Dobra, ty masz cały ekwipunek pełny?
Nie, ja mam tylko klucz.
A, dobra, to dawaj na razie na dół. Może coś jeszcze tu znajdziemy.
No, trzeba na minę uważać.
U, mina jest, no, trzeba uważać.
No, tu jest ślepy zaułek.
To ja poszedłem w prawo. Słyszę, że też napierdzielasz ten przycisk cały czas. O kurwa, kolejne działko!
No. <laughs> To idziemy tutaj.
Ja pierdolę. Za dużo tych działek jest.
Jak coś wyskoczy dużego w ciemnościach, to będzie przejebane.
Czekaj, uważaj, bo tu...
Wiem, wiem. Dobra. O, secure terminal trzeba znaleźć. Dobra.
No nie, bo ten terminal to jest w bazie.
No.
I to jakby jedna, bo można by potem kupić...
Ale, a, gówno, patrz. <laughs> To jest tutaj.
Bo wiesz, bo to działa tak, że mógłbyś kupić walkie-talkie, nie? I jedna osoba siedzi w bazie i tam przez walkie-talkie mówisz, jakie drzwi chcesz otworzyć, i on ci otwiera przez terminal.
A, no ta. Gdzieś ta mina chyba tu jest. Słyszę. Kurwa, rur się przestraszyłem, ja pierdolę. Dobra, może spierdalamy z tej zapomnianej planety, co?
Wiesz co, moglibyśmy jeszcze tamtą drugą część spróbować, tam gdzie jest tamten turret, nie?
A, no można, można.
Czekaj, trzeba sobie staminę odregenerować.
O. Uważaj, działko!
Czy Czekaj, trzeba poczekać, aż się odwróci. Dobra, odwrócił się. O kurde. Dobra.
Jest tam coś?
Nie, tu już nic nie ma.
Dobra, to chodź spierdzielamy. O, blisko było, dobra. Zbieram to i spieprzamy stąd. Chodź.
Ej, czekaj, no ale my potrzebujemy 130 kasy, bo bez tego to...
Ale jeszcze mam... O kurwa, faktycznie, no to co robimy?
No nie wiem.
Dobra, jest 14, jeszcze mamy czas lekko. Tutaj tam nic nie ma.
No bo tak w sumie...
To na dół. Teraz trzeba jakoś... Co tu zrobić?
Trzeba głębiej tam pójść.
No, ale tu miny. Teraz tutaj. O, nie.
O, drzwi.
O, zarobiście. Jak są drzwi, to znaczy, że może być coś dobrego.
Dobra, ja się trzymam lewej strony.
Dobra, ja tu poszedłem. O, a tu zaułek.
O, nic nie ma.
Dobra, czyli teraz tutaj.
Mam jakieś schody.
Schody masz?
Mam magazyn.
Nice, nice. Idę do ciebie, bo tutaj u mnie nic nie było. O, widzę, widzę, widzę.
Witaj w engine. Mam tu silnik.
Zbieraj. O, on będzie w chuj warty. Ja patrzę, coś tu jeszcze nie ma. O, schody tu są na dół.
Co to jest? Czekaj chwilę, bo tu coś... Czyli co to robi?
No. To, a to są jak... To jest... Kurwa, że światło wyłączył. Włączę z powrotem.
Ha, dobra.
Dobra, chodź na razie tędy, bo tu jeszcze na dół jest.
To poczekaj chwilę, bo tu jest jakiś...
Dobra, to leć odnieść. O, ja tu idę zobaczyć, co tu się dzieje.
A, pusto już. Dobra.
Gdzie jesteś?
Tu już pusto jest.
A. Ej, czekaj, ty, chodź, bo tu mam jeszcze kolejny Z-Type Engine, to ty weź, bo to jest duży item.
Idę, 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 idę. Gdzie on jest?
Tutaj. Tu.
O, Fire Exit tutaj jeszcze mamy od razu.
No to poczekaj, możemy jeszcze zwiedzić i zaraz tam pójdziemy.
Dobra. To możemy tu szybko spierdzielić jakby co. Mina gdzieś.
Uważaj mina.
Wiem, wiem. A tam nic nie ma.
A sprawdźmy górę. Możemy sprawdzić górę już. O, dobra, czekaj, tu nic nie ma.
Na górze nic nie ma, czyli wszystko już.
Nie, bo tu, czekaj, bo tu jeszcze można tu w sumie na górę pójść i tutaj były chyba te schody. Tak, tutaj jeszcze nie poszedłem. O, tu jest taki duży...
O, tu jest bolt. Bolta zebrałem.
No tu jest bardzo duży ten, nie?
Mhm.
Pokój. Ej, ty czekaj, bo my musimy przed 12 tego PM to zrobić.
A no faktycznie, dobra, spierdalamy.
<laughs> Dobra, uciekamy.
Fire Exit trzeba znaleźć. Gdzieś tu Fire Exit był, czekaj, gdzieś tu był Fire Exit.
Tu jest.
Dobra, dawaj. Co jest?
Nie da wyjść!
No nie!
Z tego się nie da wyjść!
Nie wiem, człowieku, mieliśmy tyle lutu, no ale... Nie dość, że byliśmy pod wodą, to jeszcze tam pies był obok nas.
Ech. Ja pierdolę.
Ale te exity pod wodą, z nich się nie da wyjść. Da się po prostu wrócić tym. Patrzę się na minę i ona nagle eksplodowała.
I mamy ostatni dzień.
Nawet nie byłem blisko niej.
No i chuj. Nic nie mamy.
No.
Ostatni dzień. Nie, czekaj. Nie, my już nic nie zrobimy, bo mamy 0 days, to...
No.
No tak, bo musielibyśmy teraz zdobyć i... No tak. To nic nie zrobimy w sumie.
No to co teraz?
Będziemy zwolnieni.